Dobra. Mam problem z tym światłem, bo niestety te halogeny czasem mam wrażenie, że tylko prześwietlają i nie dają dobrego, że tak powiem, doświetlenia.
Już nie będzie niespodzianek, bo odkurzacz skończy.
No, bo jeszcze na poprawkę się wybrał. Co nie zmienia faktu, że akurat w tym znaczeniu to się bardzo przydaje. Robot. Ale generalnie a propos robotów.
Tak.
Zachęcam i bardzo chciałabym. Mówię do Tobiasza, zróbmy kampanię Zobacz człowieka.
Otwórz serce.
Otwórz serce, zobacz człowieka. To nie wymaga kampanii społecznej generalnie.
Tak.
Moim zdaniem to jest podstawa codzienności, w ogóle życia dla mnie.
Ale dla mnie to jest wciąż, może nie powinno mnie to zaskakiwać, ale jak taka postawa, taka pełnia życia i tak dalej, może być niebezpieczeństwem. Dla mnie to jest niepojęte.
Pełnia życia, co to znaczy? Mieć energię, tak?
No,
Być żywym, że tak powiem, takim
tak.
uczestnikiem życia.
Żywym uczestnikiem życia. Uczestniczyć.
W ogóle, bo wiesz, dla mnie otwartość to jest lubienie. Lubienie ogólnie. Świata, życia, ludzi, ogólnie, tak?
Tak.
Takie po prostu, nie? Takie przyjmowanie.
Przyjmowanie po prostu.
I teraz, dlaczego taka postawa jest wykluczająca?
Jest zagrożeniem.
Przez tych, którzy jest zagrożeniem. Jest złem. Jest złem?
No.
Jest niebezpieczeństwem.
Takie pilnowanie ochrony, taka ochrona bycia w swojej bańce. Ale to naprawdę nie czas w moim odczuciu, żeby być w swojej bańce tylko i wyłącznie. Nie da się.